Jak idzie?
W miarę.
Już próbujemy odklejać.
To może pan też by zaczął tak przyklejać?
Łatwo powiedzieć, trudniej zrobić. Tak się nie uda, proponujemy klejem do ściany.
Coś jest nie tak, tutaj z tym liściem.
Żymi, co ty robisz?
Co? Nie?
Drugi pan czuwał i uratował liść. Czas odklejać koronę. Koronę dla naszych królów klejenia.
Ale jeżeli tą folię zrywa, to tak wzdłuż ściany jak najmniejszy kąt, żeby był, bo w ten sposób jak wyrywa, no to odrywa naklejkę od ściany, no.
O. Ło!
I chuj.
I jest ładnie.
Dobra.
Nie mów, że nie.
Nie ptaszka.
Nie mów, że nie. Tego ptaszka jak mam dać, tak? Dobra, jest dobrze.